Jeśli chcemy posłuchać muzyki ze znajomymi, zrobić małą imprezę na plaży, w parku albo po prostu w domu, możemy sięgnąć po taki bezprzewodowy głośnik Level Box od Samsunga, który łączy się z naszym urządzeniem za pomocą Bluetootha. Dzięki czemu mamy dostęp praktycznie z każdego urządzenia do tego małego głośniczka. Możemy też go połączyć z łączem jack czy przewodowo, jeśli chcemy. A co najważniejsze, ten mały głośnik ma wbudowany akumulator, przez co przez dziewięć godzin może dostarczyć nam muzyki gdziekolwiek jesteśmy. Głośnik Level Box ma ten plus, że konfiguracja jest praktycznie sprowadzona do minimum, zwłaszcza jeśli mamy urządzenia z N F C. Wystarczy, że włączymy głośnik i przystawimy nasz telefon bezpośrednio do urządzenia i za chwilę będą sparowane i możemy już odtwarzać naszą muzykę. A przede wszystkim możemy go zabrać wszędzie. On jest naprawdę niewielkich rozmiarów. Jeśli się uprzemy, zmieścimy go w kieszeń, a na pewno wejdzie do plecaka i na grilla, na imprezę na plaży, na każdy wakacyjny wyjazd to jest świetne rozwiązanie, jeśli nie możemy żyć bez muzyki. Kolejnym urządzeniem jest już urządzenie domowe, ale stworzone do współczesnych realiów. To Philips Spotify, czyli głośnik multiroom z opcją słuchania muzyki wyłącznie z serwisu Spotify. Nie mamy tutaj opcji podłączenia jakiegokolwiek klasycznego źródła dźwięku, tylko musimy skonfigurować go z naszą siecią Wi-Fi za pomocą smartfona i dedykowanej aplikacji, a później sterujemy już nim z poziomu aplikacji Spotify, którą doskonale znamy na komputerze czy na smartfonie i tablecie. Generalnie ten głośnik jest wersją uproszczoną względem systemów multiroom, które znamy od Samsunga, Sonosa czy Bose'a. Tutaj mamy dostęp wyłącznie do jednego serwisu i możemy rzeczywiście stworzyć cały system głośników, podłączając je w różnych pokojach i puszczać muzykę, ale sama jakość dźwięku jest dość średnia ze względu na bas, którego trochę brakuje, ale całość jest zadowalająca, zwłaszcza że jest to urządzenie dość przystępne cenowo w porównaniu do konkurencji. No i plus taki, że mamy sterowanie z poziomu natywnej aplikacji Spotify, więc jeśli już obsługujemy ten serwis muzyczny korzystając na naszym smartfonie, to tak samo tutaj po prostu pojawia się nam przycisk na dole, w którym wybieramy inny głośnik i puszczamy tę muzykę na zewnętrznym głośniku, czyli tym Philipsie. Na samym urządzeniu też mamy przyciski sterujące, które są dość klasyczne, czyli kolejny utwór, utwór wstecz i start-stop.